Siemano wszystkim, z tej strony Skrzynko Waty jeden, a to jestem ja, który się palę. Mm, dobra, już się nie palę. No i dzisiaj będziemy grali na tej mapie, no i na innej mapie, no i na jeszcze innej mapie. No dokładnie, więc... Diaksowy! Muszę uciekać! Nie do... O fuck, spadłem. Tak więc trzeba uciekać, bo zaraz jakiś diaksowy wpadnie, kurde. Zaczniemy bić, kurde. Wiecie co, idę na inny serwer, znaczy na inną mapę, bo tutaj nikogo nie ma! Okej, jestem z powrotem na mojej ulubionej mapie, czyli na mapie netherowej. Koleś, czy diaksowy, czy diaksowy? Nie diaksowy! Klepa, proszę państwa. Klepmy go! Trololololololo. O fuck. Zabiję go! Zabiję gościa! Zabiję! Ech, zniknął. Ech! Zabiję go. Hehe. Papa. Slime, bo... Nie! Nie zgadzam się! Kuźwa, zabiję cię, cioto! Giń! Kuźwa, szkielet rąbany. Tu, tu, tu. Powtórka z rozrywki. Czyli... Serio? Tak w ogóle podoba wam się moje nowiuteńkie intro zrobione w Movie Makerze. Co tu się dzieje? Klepa, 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 klepa. Giń. A! Nie ma! Perła, perła. Nie zdążyłem. Ekhem, ekhem. Chciałem się was zapytać, czy podoba mi się wam, wam się nowe moje intro. I jeśli chcielibyście ze mną grać, taka informacja, no to zadzwońcie, no. I od następnego tego będę robił liczniki i deadów.
Nic nie było, ja wcale nie dedłem, jak mówiłem nowe informacje o kanale. Wcale nie. Co ty sobie, co wy, co wy sobie myślicie? Ja tak dednąć mówiąc o kanale? Giń! Pentakill, kuźwa, chociaż zabiłem tylko dwóch. Ech. Zjem koksa! Koleś mnie goni! Muszę... Aha, nie, jednak nie mnie. Nieważne. Ej, serio? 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 Następne odcinki będą z ziomeczkami. Takimi fajnymi ziomeczkami, a nie takimi niefajnymi. No serio, Diaksowi muszą mnie lać, kurde. Nie mają Diaksowi co robić, kurde, a i tak... Y, em, em, ekhem, ekhem. O! Mój ziomek! Y, nieważne. Kurde. Robi króciutkie cię cię. Wiecie co? Coś mi się wydaje, że yy, wrzucam w moje filmiki za dużo megust. Megusta to jest takie coś. Tak więc już wiecie, co to jest megusta. I się cię pytam, czy... I was, ble. Czy, czy nie robię tego za dużo na filmikach, no bo wiecie, ja się o widzów martwię, żeby kanał się fajnie... <gasps> Nie! Nie! Patrzcie, zaraz się obrócę i go zabiję. Kurwa, jednak nie. <gasps> Nic nie mówiłem. A, aha, dobra, to trzeba skakać. Nie, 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 nie. Goni mnie dalej, ciota? Myśli, że jest fajny, bo mnie goni. Zabiję go. Cio... Nic nie mówiłem. To by było chyba na tyle w tym króciusieńkim odcineczku. Jak zwykle na koniec biorę moje najlepsze rzeczy, żeby później z nim specjalnie zginąć, żeby był lepszy filmik, ale to nieważne. No, tak więc nom, ten, nom, nom, ten, nom, no, nom, no, ten, no. Ten, no, no, wy, no, nom, ten, nom. Nom. O kurde, ile diaksowych! Kolecie! Zabiję go! Zabiję go! Patrzcie jaki kill! Patrzcie jaki ultra super multi kill! Dedłem!
Więc to by było na tyle w tym króciusieńkim odcinku, który nawet nie wiem ile trwał, bo robiłem bardzo dużo cięć i nie patrzyłem się na zegarek, jak sprawdzałem. Tak. Dobra, ale nie ma co więcej gadać. To był drugi odcinek, następny będzie z ziomkami. Ja się tymczasem żegnam i narka.